Dobry wieczór Państwu. Dziś gośćmi Oleśnickiej Biblioteki Publicznej są Państwo Beata i Eugeniusz Dębscy, którzy przyjechali do biblioteki z Wrocławia na spotkanie, które odbywa się w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Głównym tematem spotkania jest ich ostatnia powieść kryminalna, dwudziesta trzecia. O czym jest ostatnia Państwa wspólnie napisana książka?
To jest po prostu thriller, czyli jest o mordercy i wymiarze sprawiedliwości, który go ściga.
Czym ta książka różni się od poprzednich napisana przez Pana książek?
No, od poprzednich moich różni się tym, że jest kompletnie niefantastyczna. To jest realizm, a nawet czasami może hyperrealizm, bo grają tam rolę różne elementy scenograficzne wrocławskie. Cmentarz Żołnierzy Włoskich, Park Grabiszyński, ulice, na których albo mieszkamy, albo po których się przemieszczamy, inne jakieś tam obiekty w mieście. Natomiast nie ma tam zupełnie niczego nadrealnego, ani fantastycznego, ani fantasy, ani, ani magii. To jest, to jest po prostu thriller.
Ale ta książka nie oznacza zupełnej zmiany orientacji literackiej i tego, że porzuci Pan swoich dotychczasowych fanów i przestanie pisać fantastykę.
No na pewno nie, bo, bo, bo w tej chwili zastanawiamy się nad drugą powieścią z tym samym bohaterem pozytywnym, a jednocześnie powoli, małymi porcjami, ale piszę dziewiąty tom przygód Owena Yatesa, detektywa z przyszłości. Czyli fantastyka wcale mi nie uciekła, natomiast jest też taki odskok w stronę niefantastyki.
Ja jeszcze tutaj zdradzę, że nie tylko powieść fantastyczna jest w toku, ale y, powieść zupełnie, ani nie kryminał, ani powieść związana z fantastyką, tylko powieść obyczajowa.
Przygotowali Państwo niespodziankę dla oleśniczan, którzy przybyli na dzisiejszą, na dzisiejsze spotkanie. Proszę powiedzieć, co to jest.
Niespodzianką była, była książka mojego autorstwa dla najaktywniejszego uczestnika spotkania i taki się na szczęście znalazł i otrzymał tę książkę. A poza tym no, z dużym zyskiem dla orkiestry wylicytowaliśmy, czy wylicytowano inną naszą książkę, a my z kolei z pożytkiem <laughs> dla nas ostatni egzemplarz fajnego albumu o Oleśnicy, którą bardzo często mijamy po drodze na grzyby, jadąc w kierunku Twardogóry, także nie, nie jest to nieznana nam okolica, a teraz będzie jeszcze bardziej znana.
Z pożytkiem dla nas wylicytowaliśmy książkę. Jesteśmy, tak, bardzo często tu przyjeżdżamy w te strony i bardzo się cieszymy, że, że udało nam się z korzyścią dla nas i z korzyścią dla orkiestry wejść w posiadanie tej książki.
W takim razie, w takim razie mam nadzieję, że dzięki niej przyjedziecie Państwo i z przyjemnością zwiedzicie nasze miasto.